Zaśpiewać wam coś nowego. Jest to coś, co dzisiaj wymyśliłam. Taka melodia do... Dzisiaj to było, tak, bo od razu dwa wiersze pod rząd tak próbowałam sobie opracować. No i napisałam do tego wiersza, który teraz wam zaśpiewam, napisałam melodię. Jest trochę trudna, ale postaram się ją tak zaśpiewać <laughs> jakoś tak znośnie, żeby wam nie sprawić jakiegoś zawodu, przykrości. <laughs> Wytrzymacie te fałsze, jakbym fałszowała, tak? To jest wiersz Adama Asnyka. Adam Asnyk, tak? I nazywa... Jakoś nazywa... Dzisiaj, bo może to pierwszy wers. Da Bóg kiedyś zasiąść w Polsce wolnej. Taki długi tytuł, ale dzisiaj nie mam głowy do tytułów, więc <laughs> przemilczmy to. Leci to tak. Da Bóg kiedyś zasiąść w Polsce wolnej, od żyta złotej, od lasów szumiącej. Da Bóg, a przyjdzie dzień nieustający, da srebrnych pługów udręki mozolnej. Jeszcze oddźwiękną kamieni na młoty i z twardym ziemią pogada Lemieszem, i z wszystkich jeszcze kamieni wykrzeszę iskier snop złoty. Więc gdy wiosennym oglądam wieczorem w mgły otuloną zagonów szarzyznę, ktoś w moim sercu wykuwa toporem moją ojczyznę. Więc gdy wiosennym oglądam wieczorem w mgły otuloną zagonów szarzyznę, ktoś w moim sercu wykuwa toporem moją ojczyznę. O tak. Adam Asnyk.